Replika niemieckiego lekkiego działa piechoty Leichtes Infanteriegeschütz achtzehn kalibru siedemdziesięciu pięciu milimetrów w Gdańskim Muzeum Poczty Polskiej. Dwa takie działa wspierały es es-manów i policjantów w szturmie na polską placówkę w Wolnym Mieście Gdańsku pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Obsługi otworzyły ogień z zaledwie kilkudziesięciu metrów. Niemcy nie mieli kłopotu z celowaniem. Mała odległość zemściła się jednak na nich. Z powodu złej nastawy zapalnika część pocisków nie wybuchła, a sami artylerzyści wpadli pod ogień wyposażonych w broń ręczną obrońców. Gdy jedna z obsług próbowała zmienić pozycję, pocisk karabinowy trafił jej dowódcę w głowę. Pocztowcy opierali się Niemcom wyposażonym w działa i samochody pancerne do wieczora. Wycieńczeni ostatecznie poddali się. Część z nich Niemcy zamordowali na miejscu. Większość zgładzili po sfingowanym procesie.